Najstarsze samoloty, które wciąż latają. Świat lotnictwa stale ewoluuje pod względem pomysłów i technologii, jednak są maszyny, które wytrzymują próbę czasu lepiej niż inne. Sporządziliśmy listę starych, legendarnych samolotów, nie tylko dobrze zachowanych, ale także wciąż latających. Piper J-3 Cub to lekki, kompaktowy samolot, który szybko zyskał popularność dzięki swojej prostocie i przystępnej cenie. Stał się ulubieńcem wielu zawodowych pilotów i entuzjastów. Podczas II wojny światowej Piper J-3 Cub był używany jako samolot komunikacyjny do naprowadzania artylerii i rozpoznania. Teraz służy do lotów rozrywkowych i szkoleniowych. Fani współczesnego lotnictwa cenią ten samolot za jego nostalgiczny urok i prostotę. Supermarine Spitfire. Jednomiejscowy brytyjski samolot szturmowy z 1939 roku, który słusznie można nazwać jednym z najbardziej rozpoznawalnych samolotów II wojny światowej. Supermarine Spitfire odegrał ważną rolę w obronie Wielkiej Brytanii. Jego zwinność, prędkość i siła ognia stały się symbolami brytyjskiej wytrwałości. Obecnie większość zachowanych modeli znajduje się w muzeach, ale kilka pojawia się na pokazach lotniczych i podczas wydarzeń upamiętniających. Boeing B-17 Flying Fortress, amerykański ciężki bombowiec z 1935 roku, który był aktywnie używany przez wojska alianckie podczas II wojny światowej. Latająca twierdza słynęła z możliwości przenoszenia dużego ładunku bomb na duże odległości. Dlatego samolot był używany do ukierunkowanych bombardowań niemieckich celów w Europie. Ale teraz, podobnie jak wiele innych samolotów bojowych tamtych czasów, zachowane B-17 można oglądać tylko w muzeach. Douglas DC-3 został wyprodukowany w 1935 roku. Amerykański samolot szybko zyskał popularność i stał się jednym z najbardziej udanych samolotów w historii lotnictwa. Jako pierwszy samolot zdolny do taniego i niezawodnego lotu na duże odległości, Douglas DC-3 odegrał kluczową rolę w rozwoju podróży lotniczych. Co więcej, dobrze zachowane modele do dziś transportują ładunki, choć już nie tak aktywnie jak wcześniej.
Junkers Ju-52, niemiecki samolot transportowy z lat 30. XX wieku, który był aktywnie wykorzystywany w ówczesnym lotnictwie cywilnym i wojskowym. Zdobył reputację maszyny niezawodnej, odpornej na awarie i wielofunkcyjnej. Lufthansa nadal utrzymuje w swojej flocie Ju-52. Nie obsługuje lotów komercyjnych, ale przeloty zabytkowymi samolotami można rezerwować prywatnie. Wreszcie Blériot 11 jest jednym z najwcześniejszych samolotów w historii lotnictwa. Jednopłatowiec, zbudowany w 1909 roku, ma ważne znaczenie historyczne. To właśnie na tej maszynie Francuz Louis Blériot po raz pierwszy przekroczył kanał La Manche. A Blériot 11 do dziś jest zdatny do lotu. Od czasu do czasu wzbija się w przestworza przy pamiętnych okazjach oraz w ramach rekonstrukcji historycznych.